Przede wszystkim zbiorami, bo oprócz tradycyjnych zbiorów książkowych mamy tu również multimedia, czyli audiobooki, e-booki, e, muzykę, płyty winylowe, e, mamy filmy, czyli to wszystko, co już w nowoczesnej bibliotece powinno się naszym zdaniem znaleźć, a co uzupełnia księgozbiór tradycyjny. Oprócz tego to oczywiście miejsce niezwykle aktywne, które oprócz zbiorów będzie oferowało mieszkańcom Gdańska bardzo szeroką ofertę kulturalną. Jeżeli chodzi o zbiór multimediów, to oczywiście dopiero raczkujemy. Zbieramy multimedia z oferty wszystkich hurtowników i ten księgozbiór znacząco będzie się powiększał w ciągu najbliższego roku i następnych lat, ale zrąb takiego księgozbioru już został w tej chwili przygotowany na otwarcie. Oczywiście każdy może przyjść z własnym urządzeniem przenośnym, otrzyma od bibliotekarza login i hasło do naszej sieci bezprzewodowej.